Mamy, dobra. Wszystko mam, dobra. To sobie...
Ja po prostu ja chcę spać. Gdzie ty jesteś?
Ups, sorry. No nie, dobra.
No to może Marysia niech tutaj sobie śpi.
Ja
No na tym krótszym Marysia najwyżej.
Może tak.
Albo chłopaki razem tam. Nie, no tam wy chłopaki, a tu Marysia na długim.
No nie, bo ja, ja nie, ja się boję sama, dlatego ja chcę spać tutaj.
No przecież ja mam wymięte.
A.
Znowu wygnięty?
Tu gorzej, gorzej jest.
Tak? Nie spadniesz?
Nie, nie wyśpisz się, syneczku.
No wyśpię się.
Tam sobie śpi.
No.
Katarzyna, jestem tak zmęczony, że po, o pierwszej
Ale ty sobie...
To nie, to z Marysią tam
Marysia!
No.
sobie śpi.
Kręcę filmy.
No, a ja tu.
A tata tutaj.
Nie, ja chcę tutaj.
No ty pod śpiworem, Janek pod tym, a ja tu z jednym śpiworem.
Jezu, stary jesteś, to śpi tam, a my sobie damy radę.
No ale to jest łóżko na dwie osoby, to wiesz.
Chodź Roxanka, ja ciebie nagram.
No dobra, dobra, dobra. Ale...
Chodź.
Tylko wyłączę ten film.